Hej, witajcie. Kurde, leci ten czas niesamowicie. Już piąta praktycznie, a ja dopiero teraz mogę usiąść i nagrać, ale czuję się dodatkowo jeszcze, jakby był już noc. Ciemno, wszędzie, głucho wszędzie. Słuchajcie, dzisiaj materiał zainspirowany takimi, takim zjawiskiem albo nie wiem, czymś, z czym pewnie każdy z nas gdzieś się spotyka, prawda? Jest tak, że jest bardzo wiele przysłów powiedzonych, takich złotych myśli mądrych, które dotyczą różnych obszarów. I zainspirowany dyskusją, w której krótko, bo krótko, tylko na zasadzie jednego komentarza wziąłem udział w tym tygodniu na LinkedInie, chciałem nagrać materiał o jednym z takich popularniejszych, wydaje mi się, zwrotów dotyczących kariery. I ten zwrot, y, oczywiście znajdziecie go bez problemu w języku angielskim, ale na wszelki wypadek, jak gdyby mówiąc tu po polsku, y, tyczy on tego, żeby nie wybierać pracy, tylko wybierać szefa. I y, chodzi tu mniej więcej o to, według tego powiedzenia, ja tu mam karteczkę, y, żeby sobie nie pomylić, że szef jest największym czynnikiem decydującym o sukcesie w karierze, w budowaniu kariery i szef, który nam nie ufa, nie da nam możliwości rozwoju, wzrostu, prawda? Um, I teraz dlaczego jak gdyby to nagrywam? Dwutorowo. Przede wszystkim jest bardzo dużo takich fajnych powiedzonek, które brzmią bardzo mądrze i one gdzieś mają w sobie ziarno prawdy. Ja się z większością z nich tak naprawdę jestem w stanie zgodzić, ale zauważyłem u mnie coś takiego, że od pewnego czasu nie jestem w stanie też tak bezkrytycznie na nie patrzeć, bo one mają to do siebie, że są krótkie, chwytliwe, takie jak powinny być, ale nie oddają jednocześnie takich realiów tego, co się dzieje, bo to powiedzenie szczególnie bardzo często używa się w stosunku do ludzi, którzy dopiero zaczynają swoją karierę zawodową, do ludzi, którzy dopiero szukają tej pracy i doradza się im, nie wybieraj pracy, wybierz szefa, a w domyśle ludzi, ekipę, która ci się podoba, której, z którą poczujesz dobry klimat, z którą się od razu porozumiesz, nie wiem, wejdziesz, uśmiechniecie się do ciebie, od razu coś zaiskrzy, w takim karierowo-pracowym oczywiście tego słowa znaczeniu. Natomiast y, zamknięte to jest oczywiście tutaj za tym magicznym słowem szef. I jak najbardziej jest to słuszne. Zgadzam się. I klimat w pracy i ludzie, z którymi przyjdzie nam pracować, jest cholernie ważne, bo będziemy z tymi ludźmi spędzać niejednokrotnie osiem godzin albo więcej. No teraz na pracy zdalnej oczywiście wygląda to trochę inaczej. To, z czym się tak nie do końca zgadzam, to z tym, że to powiedzenie tak bardzo kierujemy do tych ludzi, którzy zaczynają dopiero budować się w swojej karierze, albo są gdzieś tam po jednej na przykład firmie albo po dwóch, gdzie pracowali tak jakoś długo i średnio tak naprawdę są sobie w stanie to wszystko wyobrazić. I teraz problem, jaki mam z tym wszystkim, bierze się z tego, że żeby dobrze wybrać, żeby dobrze zdecydować, że to jest to miejsce, nie wystarczy tylko kierować się przeczuciem, albo tak właściwie na samym początku tylko to nam pozostaje, czyli skierowanie się yy, przeczuciem, bo z perspektywy czasu ja wiem yy, i popełniałem takie błędy, że szef wydawał mi się spoko, poszedłem do pracy i już nie było tak fajnie, bo ktoś, kto jest szefem, zazwyczaj bardzo fajnie wypada na rozmowach. Jeżeli wypada źle, to wiadomo od razu, to jest czerwona lampa, ale słuchajcie, jest wielokrotnie tak, że brakuje nam takiego doświadczenia, żeby ocenić osobę, z którą będziemy pracowali. I jednocześnie obraz, który ta osoba może nam sprzedać, jest bardzo taki wybiórczy, bo jest dokładnie taki, jak ta osoba chce nam przekazać właśnie podczas tego krótkiego spotkania, które mamy na początku w procesie rekrutacyjnym. Więc nie można tak po prostu przejść, że ja wybieram szefów, nie wybieram pracy, bez zastanowienia się, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Nie biorą się znikąd portale, które oceniają tak naprawdę, jak pracuje się w pewnych firmach. Nie biorą się, nie wiem, gdzieś pocztą pantoflową rozsiewane informacje na temat firm, które tak naprawdę troszkę pozwalają sprawdzać to, jak pracuje się w danej firmie i jak ta firma rzeczywiście się sprawdza w roli tego pierwszego szefa, bo być może nawet nasz szef jest fajny, ale nad nim może być ktoś, kto zupełnie jest beznadziejny i kto wprowadza terror i, i zupełnie zasady, które nie spinają się nam. Więc nie możemy, jak ze wszystkim zresztą, tak po prostu jednokierunkowo podejść do tego, że wybieram szefa, a nie firmę, bo może się w tym kryć również i pułapka i tak naprawdę nasz brak doświadczenia albo brak możliwości oceny sytuacji spowoduje, że wcale ten wybór może okazać się niekoniecznie yy, korzystny. Więc apeluję tak delikatnie w tych moich przemyśleniach po prostu o zdrowy rozsądek i takie zastanowienie się, czy ja naprawdę wiem, jak wybrać dobrego szefa, wiem, jakie powinien mieć cechy charakteru, czy wiem, jak powinien się zachować w stosunku do mnie, czy wiem, co powinien mi powiedzieć na rozmowie o pracy, żebym był przekonany, przekonana o tym, że to jest szef, którego chcę mieć. Być może właśnie zadanie tych pytań uświadomi nam, czego oczekujemy i czego potrzebujemy, więc owszem, jest to powiedzenie, wybieraj szefa, nie pracę, ale wybieraj szefa rozsądnie. Zastanów się, jakiego szefa chcesz mieć, zadaj mu odpowiednie pytania, obserwuj rzeczy, które cię interesują i dopiero potem dokonuj wyboru. Tyle ode mnie w karierowy wtorek. Trzymajcie się, słuchajcie. Do zobaczenia. Hej!